Dlaczego tworzenie stron internetowych to dobry pomysł na pierwsze poważne doświadczenia z programowaniem dla dzieci i młodzieży? Po pierwsze, niski próg wejścia. Nie trzeba żadnej dużej, ekstra specjalistycznej wiedzy do tego, żeby zacząć tworzyć strony internetowe. Po drugie, bardzo szybka gratyfikacja, co jest bardzo ważne w edukacji, szczególnie jeśli zaczynamy uczyć się czegoś nowego. Ten pierwszy sukces, pierwsze efekty powinny przyjść szybko i w przypadku tworzenia stron internetowych pierwsza strona będzie widoczna po nawet 2-3 godzinach pracy. No i ostatnia rzecz, trzecia według mnie istotna, to elastyczność, dowolność, swoboda i bardzo szybko po godzinie, dwóch, trzech nauki uczniowie są już w stanie tworzyć swoje własne, autorskie, ciekawe pomysły i personalizować swoje projekty.